Zgodnie z obietnicą z poprzedniego filmu pod tytułem no, Pogrzeb teorii Einsteina, rozpatrzmy działanie interferometru Michelsona-Morleya, za, który to, za którą to konstrukcję otrzymali oni Nagrodę Nobla. Jednakże jesteśmy w wieku praktycznie dwudziestym pierwszym, gdzie w warunkach nawet amatorskich można zbudować taki interferometr. Otóż, szanowni państwo, ja będę używał w tej chwili jako wskaźnika zwykłego śrubokrętu, takiego precyzyjnego, który ma zaczernione ścianki, który jest zaczerniony z tego powodu, że mogę w każdej chwili, proszę zobaczyć, jak tutaj przesłaniam to światełko, o, to na ekranie to światełko, proszę popatrzeć, widzimy to dolne, o, dobrze. Jak przesłaniam ścieżkę w tym miejscu, to widzimy ta górne, to górne światełko również się zaciemnia. Żeby uzyskać interferencję, należy jeden obraz nałożyć z drugim obrazem. Ale załóżmy, ale zau-, proszę zauważyć jedną rzecz. Na trasie, oj, i tutaj jest mi ciężko, spróbuję to włączyć. Na trasie źródła światła laserowego znajduje się, o, w tym miejscu tutaj, nie wiem, czy to jest widoczne, o, ale tak ruszę, dobrze? O, o, teraz poruszam, widać chyba. Znajduje się siatka dyfrakcyjna. Natomiast za tą siatką dyfrakcyjną znajduje się w tym miejscu płytka płasko-równoległościenna ze szkiełka mikroskopowego nakładkowego, która rozdziela światło lasera na dwie wiązki. I jedna wiązka to jest ta. O, i tu widzimy, o, na tym ekraniku, tak?
jak ona zostaje zaciemniana, a druga wiązka to jest tu. No i spróbuję to, o, widzimy, czyli ta górna wiązeczka też jest zaciemniana. Proszę wybaczyć, wyłączę oświetlenie, o, żeby to było bardziej widoczne. I teraz, żeby uzyskać interferencję, należy wziąć i nałożyć na siebie obie te wiązki. Ale czy Państwo to widzą, że obie te wiązki są skierowane pod kątem praktycznie prostym względem siebie? No, na razie to tylko zauważajmy, ale zapamiętujmy. Inaczej mówiąc, jeżeli uda mi się, tak, przy pomocy bardzo prymitywnych metod, to i teraz tu pokazuję, biorę w ręce jedno ze zwierciadeł, nie? I będę je przesuwał. Widzimy, o co chodzi? No i teraz trafię sobie idealnie. Jeżeli teraz obie te wiązeczki, na razie tego nie widać, no bo trudno, no nie ma, nie mam tutaj specjalnego ekranu z soczewką powiększającą i tak dalej, ale mogę Państwu zagwarantować, że obie te wiązeczki, widzimy, jak one trafią na siebie, nastąpi interferencja. No i teraz już zgubiłem jedną z wiązek. Ale na czym to polega? Otóż, szanowni Państwo, do konstrukcji takiego prototypowego, amatorskiego urządzenia Michelsona-Morleya użyłem po prostu podstawy dwudziestego pierwszego wieku w postaci tak zwanej płytki drukowanej. Jej konstrukcja jest taka, że na bazie prostopadle tkanych włókien, tego tu nie widać, ale proszę uwierzyć, że tak jest. Znaczy nie uwierzyć, no możecie sobie to zbadać. Na bazie prostopadle tkanych włókien, ta baza prostopadle tkan-, tkanych włókien, ona zostaje zatopiona w, fol-, w, w tym, ojejku, jak to się nazywa, no chemia, termo, chemoutwardzalna, nie? A więc występuje tu żywica, że tak powiem, epoksydowa, która zostaje po prostu wtłoczona w te warstewki i w tym momencie rozszerzalność termiczna zarówno X, jak i Y, ona jest praktycznie taka sama, a jeszcze na wierzchu, jak jest napylona warstwa miedzi, no to szanowni Państwo, praktycznie rzecz biorąc jest to podstawa działania wszystkich układów elektronicznych konstruowanych w dniu dzisiejszym, gdzie no niestety przy bardzo wysokich częstotliwościach bardzo mocno oddziaływują odległości związane na przykład z, z temperaturą i w tym momencie naprawdę jest to bardzo fajne rozwiązanie. No tego w, w ubiegłym wieku Michelson-Morley nie mogli uzyskać, więc po prostu zastosowano tam inne rozwiązania, ale w tym momencie proszę zauważyć, że ten układ no, można, uzys- można po prostu uważać jako, jako układ wzorcowy, aczkolwiek, no tak jak mówię, no jejku, o, to dopiero teraz, proszę zauważyć, tu muszę o, regulować tym zwierciadłem, nie, żeby trafić wiązka na wiązkę. No i nawet jak trafię, no to teraz tego nie widać, bo no trzeba to gdzieś rzucić na jakiś rzutnik, na jakiś ekran. W każdym bądź razie, proszę zauważyć to działanie. Jest to identyczny układ, jaki zaproponował Michelson-Morley, czyli tak. Mamy światełko, następnie mamy siatkę dyfrakcyjną, która widzimy tutaj, rozdziela nam od razu, to bezwzględnie działa na dwa promienie, gdzie wiadomo, że środkowy, ten, który pada tutaj, odbija się i wraca w to miejsce. Zaraz to jest ten, o, to właśnie to jest ten. Więc w tym momencie ten promień po prostu padający robi, po, znaczy daje swój obraz, natomiast drugi, no w tej chwili to nie wykryjemy, no możemy dopiero wykryć jak, ojej, no, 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 no widzicie Państwo, to, to jest właśnie ta robota, jakby to powiedzieć, no może, może amatora, no ale, ale o, i teraz sobie dopiero to możemy nałożyć jedno na drugie. W każdym bądź razie, w warunkach amatorskich dzisiaj, no uczeń, przepraszam, ale drugiej szkoły technikum, czy Jakieś, a ja nie mówię o studentach, bo to, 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 to nie wiadomo, o co tam chodzi. W każdym bądź razie zwykła osoba, która chce poznać fizykę, może sobie zrobić takie doświadczenie i z tego doświadczenia wyciągnąć wnioski. I za chwilkę, znaczy nie za chwilkę, bo muszę to y, po prostu spozycjonować, w tej po prostu pokażę Państwu efekty działania tego urządzenia. No i teraz już widzimy, że dwie wiązki już prawie się nakładają na siebie. Znów tu muszę podregulować, podłożyć jakieś podkładki. No ale żeby efekt uzyskać, to rzucę go po prostu daleko na ścianę. Popatrzmy teraz na ten obraz na ścianie. No tu nie wiem, z czego to wynika, na pewno z niedoskonałości układu, ale tu widzimy coś w rodzaju takich dwóch prążków. I jeżeli poczekamy, będziemy obserwowali ten dolny obrazek, to tutaj w tym miejscu co jakiś czas będzie się pojawiał coraz bardziej, o, teraz jest mniejszy, ale prawdopodobnie za jakieś osiem dziesięć minut pojawi się ten prążek bardzo wyraźny, który jest związany z tym zjawiskiem, które Państwu pokazałem podczas pomiarów przenikalności elektrycznej próżni, gdzie obalałem szczególną teorię względności Einsteina, bo przenikalność próżni się zmienia. I tu co kilka minut pojawia się taki dodatkowy prążek. Szanowni Państwo, proszę zrozumieć, nie jestem miliarderem czy milionerem, którego by było stać na super wyposażenie aparaturowe mojego skromnego laboratorium, ale przy pomocy różnego rodzaju metod, no już widać, o tu już się zaczyna wybarwiać coraz mocniej, po prostu, no mówię jedno, no chyba należałoby zorganizować jakiś naukowy ruch oporu przeciwko bzdurom teorii Einsteina. Kończąc ten filmik, zwracam się do fizyków zajmujących się falsyfikacją.
Proszę i ujawniam pełną konstrukcję tego urządzenia. A więc na płycie dwustronnie laminowanej miedzią umieściłem pod spodem takie podkładki ferromagnetyczne, żelazne, z żelaza konstrukcyjnego. Na górze te y, elementami mocującymi zwierciadła, więc to zwierciadło, to zwierciadło, czy tenże ekran, o, widzimy, to jest umieszczone na magnesach, a więc w tym momencie można sobie to przesuwać. No, za wyjątkiem tego elementu, który no, jest na trwale przymocowany pod kątem czterdziestu pięciu stopni. No i w tej sytuacji, tak jak w każdym porządnym interferometrze Michelsona-Morleya, światło sobie biegnie tu i tu, następnie biegnie tu i tu, tak, no i spotyka się na ekranie, z tym, że to spotkanie na ekranie, no trzeba, no, tak jak widzimy, o, w tej chwili, można to ręcznie wyregulować. O i już, o, spotkały się plamki i można badać interferencję tych plamek. To, co wychodzi na tym ekranie bardzo odległym, no, można zastosować tu soczewki, zbudować to troszeczkę inaczej, ale jest możliwość skonstruowania takiego urządzenia po prostu przez ucznia szkoły średniej, który ma zacięcie do fizyki. No i tutaj, no o czym możemy dyskutować? W każdym razie na pewno, na sto procent doświadczenie Milka, Michelsona-Morleya i yy, wnioski yy, świętej pamięci Alberta Einsteina o tym, że nie ma eteru, są na sto procent pewne, o tyle Nie wiem, czy transformacja Lorentza nie została po prostu, jakby to powiedzieć, takim oszukańczym, oszukańczą metodą matematyczną, stricte matematyczną, bo niedoświadczalną, że tam ten czas ulega zmianom. No ale skoro skonstruowałem urządzenie, które jest niezależne od natężenia pola grawitacyjnego, tak, czyli generator przewyższający swoją stałością źródło atomowe generatora cezowego, czyli zegara atomowego, no to szanowni Państwo, niestety, ale ja osobiście, no niestety, ale muszę podważyć tą szczególną teorię względności Einsteina i to za chwilkę jeszcze w kolejnych krokach będę pokazywał. Dziękuję Państwu. I jeszcze jedno, no, y, szanowni panowie fizycy, y, mówi do Was po prostu inżynier, cybernetyk, elektronik, nie jakiś tam fizyk. No ale proszę popatrzeć na ten ekran. Jedna wiązeczka światła jest skierowana pod pewnym kątem do drugiej wiązeczki. Jeżeli to dalej przebadamy, no to o co tu chodzi? Jak to jest możliwe, że ta wiązka światła spolaryzowana, no niby pionowo, załóżmy, że to jest ta, nie? Widać? Teraz ta, a ta druga wracająca jest spolaryzowana pod pewnym kątem. Wyjaśniam, o co chodzi. W moim urządzeniu opublikowanym, znaczy, które chyba już jest opublikowane przez Urząd Patentowy, a mające tytuł Grawimetr żyrooptoelektroniczny, tam opisuję wszystkie zjawiska związane z polaryzacją atmosfery. I szanowni Państwo, no niestety proszę zauważyć, że doświadczenie Michelsona-Morleya było prowadzone w powietrzu, a nie w próżni. I to powietrze, niestety, ale ono w zależności od konstelacji Ziemia, Słońce, Księżyc, a więc od wypadkowego kierunku wektora przyspieszenia, No niestety to powietrze reaguje skręceniem polaryzacji światła, która no niestety, ale podlega prawom grawitacyjnym. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. No i tak na zakończenie, kontemplując piękno tej oto lagestroemii, tak, o którą walczyłem praktycznie przez trzy lata, przechowując ją w piwnicy w okresie zimowym. Teraz już ją wsadziłem do gruntu. No to tak się zastanawiam, czy to jest dzieło samoorganizacji materii, no i teorii Wielkiego Wybuchu, z której to podobno <laughs> w zupie kwantowej powstał mój pradziadek, jakaś tam bakteria. Czy dla normalnego człowieka oznacza to, że jakichś tam wybuchów nie było, nastąpiła kreacja. No drodzy Państwo, ja nie będę się kłócił o poglądy, ale proszę zobaczyć. Tu można się położyć i oglądać ten kwiatek, jak pięknie to drzewko rozkwita. No i oczywiście możemy popatrzeć też na drugi kwiatek. A, ta sama. Przepiękne, przepiękne, bardzo ładne kwiaty, które cieszą oko. No chyba pokazując, że jednak poza teorią Einsteina i wielkim wybuchem jest jednak coś innego.